Ojej, lag.
Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór. Szajbus 1-3 na pozycji. Wygląda, że jest czysto. Wypatrujcie wroga, nasi są tam całkiem odsłonięci.
O, wynoszą naszego rannego kolegę.
Nieprzyjaciel na poziomie ulicy! Balkony, lewa strona! Wróg na dachu, przed nami!
Gdzie on jest tutaj? Trochę głupie jest w tej kampanii to, że tutaj mamy MK11 i tutaj na hita bierze każdego, a na multi jest tak, jak ktoś grał, nie wiem, jakie jest doświadczenie kogoś, kto to ogląda w Battlefield 3, to musimy no co najmniej 4 razy na normalu trafić.
Są następni. Uważajcie na ulicę i dach. Załatwione.
Ale to tam nie robi, to jest kampania, tam tutaj gramy jak... O, dostał w nogę i przeżył jednak. Czyli nie jest aż tak to zbugowane. To znaczy nie zbugowane, tylko odróżniające się od multi. A już chciałem w nich strzelać.
Idą do nas, są w budynku. Zejdziemy wreszcie z tego zastranego dachu? Nie możemy wrócić po własnych śladach. Trzeba znaleźć jakąś inną drogę na dół.
Teraz będziemy się bawić w harcerzy. Dosłownie. Będziemy przechodzić Parkera. Jak się wyraził jeden sławny gościu na YouTube. Sławny Tibijczyk pewien, który zrobił salto.
Nic z tego, to za daleko. Trzeba użyć pomostu.
Ale nie będę wam opowiadał.
Pieprzony harcerze.
O, właśnie był komentarz.
Dobrze, uwaga, trzeba uważać, bo spadnę. O, nie spadłem, to cud. Kiedyś nawet spadłem. Raz. Chyba. Właściwie nie spadłem, tylko chciałem sprawdzić, czy się przeżyje, jeżeli się tam skoczy na dół. To niestety nie był zbyt mądry i najlepszy pomysł. Ale to nic. Poczekam sobie na moich kolegów, bo oni dopiero tam są. O, biegnie, biegnij, bo nie zdążysz na mszę. Zdąża go. Dziab, dziab, dziab. Giń szmato. No rusza cię tam, bo czasu nie ma, ludzie święci Boże.
Sam sobie często zadaję.
Dobrze, że ja takim botem nie jestem. Chyba. Jak oni. Już pół godziny zanim dojdą. I
O, w dupę, kontakt!
granata. O, patrz, on się położył. On się położył. O, w mordę. Gin. Gin. Jeszcze ktoś, no ludzie. Jeszcze jeden. O, zmieńmy sobie broń może z tego o, na AK będzie dobrze.
To nasz patrol? Dwóch.
O, i to jeszcze z kolimatorem AK. Opłacało się. Big Boot. O, tu są ludzie. Proszę, strzelamy do ludzi i nic się nie dzieje. Najfajniejszy bug tej misji. Trrr. Trrr. Piękny, nie?
Kurwa, mamy tu rannych i zabitych. Chwila! Dowódca Szajbosów tu 1-3! Musimy ewakuować rannych! Odbiór!
Tutaj będzie niespodzianka.
Cholera, coś tu jest nie tak!
O, tu jest bombka.
Coś znalazłem!
Bum!
O, nie jest dobrze! Ładunki wybuchowe! Drugi zrozumiano. Mama.
Przyciągamy za dużo uwagi. No co jest? Muszę wiedzieć, do czego jest podłączony! Blackburn, za przewodem, jazda!
No to biegniemy za przewodem. Chociaż on stoi. A ja mam biec za nim. Fascynujące stwierdzenie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Pa! Big boot. Tutaj idzie. Nie lubię tego momentu. Jak za pierwszym razem w niego grałem, to normalnie się bałem, jakbym horror jakiś grał. Szczur. Myślałem normalnie, że on mnie zje. Tup, tup, tup. Uwaga, zaraz pojawi się nam Slender. Znajdujemy pierwszą karteczkę. A teraz pojawia się Slender. O Jezus, zabije mnie. Zły przycisk nacisnąłem. A jeszcze mam szansę się uratować. Znowu zły przycisk. Chryste, panie. Giń, Arabie, giń, giń. A masz. Giń, szmato. Slender nie żyje. Karteczka zdobyta. Hurra, jesteśmy uratowani. Teraz trzeba iść z powrotem. Tutaj, tutaj. Trafiłem tu. Oj. No i nie lubię tego momentu. Jeżeli tutaj normalnie nie zginę tu ani razu w tym momencie, to będzie to sukces. O, giń. Normalnie będzie to sukces, jak nie zginę tutaj. Najbardziej nie lubię normalnie tego momentu. Nie wiem, jak ktoś grał w multi, to nie wiem czy, bo mi osobiście przypomina ta mapa, ten moment, nawet to chyba jest ta sama mapa z tym, jak to się mówi, z kooperacji. To przypomina mi pierwszą misję. Zapomniałem, jak ona się nazywała. Bierzemy M... Poczekaj, jak to się nazywało? Zapomniałem. O ile pamiętam, to M 240 jakoś coś tam. Rambo! Gdzie ktoś tu jest? To ja mam tam iść. No ja mam już tę broń. Chryste, panie. Zabiją mnie. Zabiją.
Giń. Ach. Tnę ich jak bułeczki. Granat. Chyba już po mnie. Nie, na szczęście nie po mnie. Ja się tu będę bronił. RPG. Fuk. Fuk, fuk, fuk. Obrywam ostro. Ale lagi. Za duże full auto. No kiedy już? A, tylko jeepka jeszcze trzeba. No co jest ty? Strzelam se prosto w niego i nic. Chyba na następny filmik będę musiał jeszcze trochę pogorszyć grafikę, bo za duże lagi są. Ale to już jest na szczęście koniec misji. Powoli się będę żegnał. Jeszcze chwilkę. Wsiadamy do śmiesznego samochodu partyzantów. Aaaa, Rambo! Giń! Resident Evil! A tam zombiale. Jestem psychiatrycznie chory na tą grę i na strzelanie z RKM-ów. Chryste, Panie, leci! Leci! Jezus Maria, uciekaj! Uciekaj! Koniec, poszła już po nim. A mógł jeszcze pożyć. Leci, nie! Już po mnie, siema, nara. Dobra, a teraz tak naprawdę już kończę mój filmik. Mam nadzieję, że się wszystkim podobało. Zapraszam do subskrypcji. Siema, nara.